Cześć piękni młodzi, witam was w kolejnym odcinku z budowy domu własnymi siłami. Tym razem czas zająć się czymś, co odkładam od bardzo, bardzo dawna, mianowicie tym, kolokwialnie mówiąc, pierdolnikiem. To jest e, pomieszczenie ukryte za kuchnią, tak zwane pomieszczenie gospodarcze. Zbudowałem je, zaprojektowałem je i zbudowałem po to, żeby po prostu mieć tutaj miejsce do składowania rzeczy. Przy okazji jest tutaj też e, pralka, jest też boiler, jest dostęp do instalacji wodnej. E, także to jest główne założenie, żeby to było na miejscu, to było widoczne, ale też ma tutaj być miejsce na to, żeby na przykład, nie wiem, podkładać sobie jakieś zapasy żywności, jakieś, nie wiem, papiery toaletowe, tym podobne. Też tutaj ma być sprzęt, ma być odkurzacz. E, no a widzicie, że po prostu bez jakichś półek nie ma to kompletnie sensu. Jakieś tam deski do prasowania, mopy, kosze na śmieci. Także przegadamy sobie temat, jak ja chcę to tutaj zaprojektować, czemu tak, a nie inaczej i czemu z takich, a nie innych elementów. Także nie przedłużając, zapraszam. E, dobra, problem jest tutaj natury takiej. Po pierwsze, wykończone są wszystkie ściany i sufit, ale nie ma wykończonej tej. Za nią jest kuchnia. I planowałem tutaj też przykręcić karton gips, e, ewentualnie płytę O S B i do tego dorabiać półki, ale uznałem, że nie ma sensu. Poza tym zmniejszyłbym sobie przestrzeń na te dodatkowe parę centymetrów. Nie ma to dla mnie znaczenia, jak to tutaj wygląda. Ma to być funkcjonalne. Oczywiście no, chcę, żeby to było maksymalnie ładne, ale po pierwsze ma to być funkcjonalne. Więc nie będę kończył tej ścianki. Tutaj dorobimy półki i na końcu dorobimy półki, zostawiając tutaj minimalną przestrzeń na to, żeby można się było poruszać. Między tą ścianą a tą jest metr dwadzieścia, chyba jeden, metr dwadzieścia dwa. <clears throat> Jak zostanie jakieś siedemdziesiąt centymetrów, to będzie wystarczająco, żeby chodzić. pięćdziesiąt centymetrów czy tam czterdzieści pięć na półki to jest więcej niż mi potrzeba. Tam na końcu prawdopodobnie zrobię te półki troszkę, troszkę głębsze, no z racji tego, że tam po prostu jest jedyne miejsce, gdzie można by to wykorzystać i na przykład trzymać e, jakieś takie pudła, O, ciężko mi stwierdzić, do czego to się przyda. Na pewno się to przyda, bo takich miejsc, gdzie mam jakieś tam, nie wiem, skrzynki narzędziowe, czy, czy nie wiem, pudła po jakichś sprzętach, to tego jest multum porozrzucane po garażu, po, pod schodami, nad garażem. <clears throat> Także fajnie byłoby tutaj sobie to trzymać, plus rzeczy żywnościowe. I teraz konstrukcja. Eee, tak, tutaj nie może być nic, no bo wchodząc, niezależnie od tego, czy ta pralka będzie tak, czy będzie w przyszłości tak, tu będzie jakaś umywalka i nie mogę mieć tutaj nic w przejściu, no bo muszę móc się zmieścić. Te kosze w takim razie muszą wylądować z tej strony, co przy okazji definiuje mi, że pierwsza półka nad koszem musi być przynajmniej na tę wysokość, żebym mógł tym operować. I tutaj będą całe rzędy tych półek. Jeszcze nie myślałem nad tym, jaka to będzie wysokość, co tutaj będzie dokładnie składowane. Na pewno na dole będzie dużo miejsca i potem będą porozkładane półeczki, ale o tym, o tym później. Tutaj będzie słup. Jeden, tu nie będzie. Tu będzie, tam nie będzie i tam będzie. Chodzi o to, żeby dołożyć tutaj półki, które są maksymalnie szerokie. Co z tego wynika? Że będę musiał porobić em, stężenia pod półkami, żeby były jak najbardziej wytrzymałe. Czyli tak, wykorzystuję te słupki nośne, przestrzeń pomiędzy tym, żeby ta półka była nieco głębsza. Dorabiam tutaj jeszcze słupek, tutaj jeszcze słupek, pomiędzy stężenia złapię tak i na górę będę musiał dać coś jako um, spód do tych półek, nie? Żebym mógł kłaść na tym rzeczy. Co to będzie? Pokażę Wam za chwilę w garażu, bo mam tego po prostu multum i to jest dla mnie idealny sposób, żeby się tego pozbyć, więc nie przedłużając, lecimy do garażu. No dobra, jesteśmy w garażu. Teraz spójrzcie, już sobie przygotowałem odpady z C dwadzieścia cztery, czterdzieści pięć na sto czterdzieści pięć. Tyle jest tych dech, jakby jeszcze brakło, to tutaj są trzydzieści osiem na sto czterdzieści pięć. No i wszystkie odpady z deski boazeryjnej, z deski podłogowej. Tam jeszcze jakieś stare odbitki, czy co to jest. No tutaj też będą zbyt, zbyt krótkie, no tam coś z tyłu się jeszcze kroi. Tutaj mamy jakieś takie długasy do wykorzystania. Wszystko te odpady są dla mnie, a nie lubię tego wyrzucać. Oczywiście mogę to dać do pieca, ale większe, mm, większa sensowność jest, kiedy będzie to użyte do jakiegoś mebla.
I teraz tak, rozpisałem sobie już co i jak. Są odległości między tymi słupkami. Tu jest wejście, tu jest słupek, przy którym jest włącznik i między... A nie, tu jest słupek, przy którym jest włącznik, nawet go nie rysowałem. I tutaj między tym a tym będą półki, między tym a tym. I zrobimy sobie tutaj, już rozpisałem co i jak potrzebuję. Łaty pięć na cztery mam kupione, muszę pociąć. One są w odcinkach czterometrowych. Wykorzystam jedną. Muszę to uciąć po prostu na pół. I z tego będzie główny stelaż. Reszta konstrukcji to będą te deski, tylko przecięte na pół. Nie ma sensu na takiej szerokości walić dech na sto czterdzieści pięć na wysokość, zwłaszcza że no w naszym wypadku będzie to po prostu zabierało wysokość, gdzie można cokolwiek włożyć, więc będę ciął je na pół na tejże pile. No i będę musiał z tych wszystkich dech porozdzielać na takie, które będą miały wymiar czterdzieści dziewięć centymetrów, to będą te, które będą wchodziły na te półeczki tutaj i sześćset osiemnaście, które wejdą tutaj. Dobra, bierzemy się do pracy. Dobra, bo zaraz mnie tutaj wieczór zastanie. Tutaj super klepki do ogniska, czy do rozpalania w kominku. Piękna sprawa, podoba mi się taki recycling. I praktycznie nie zostały mi już żadne deski na długość większą niż te czterdzieści parę centymetrów, które potrzebuję. To są dechy na te węższe półki, a to z tymi na te, yy, na te głębsze. <clears throat> No i trochę mi brakło, więc coś będę musiał wymyśleć. Tutaj widzieliście, że rozcinam na pół te dechy. To jest więcej niż trzeba, żeby na takiej rozpiętości tego metr dwadzieścia utrzymać jakikolwiek ciężar, który wymyślę sobie, żeby położyć na, na tej całej konstrukcji, więc to nawet jest nawet trochę za dużo, ale nie ma problemu.
Teraz czas to zaprojektować i poskręcać. Uff, a już chłodno się robi. Za oknem taka zima, bym powiedział. Ale dobra, działamy, nie ma co narzekać. Musicie mi wybaczyć, że nie nagrywałem podczas skręcania całej tej konstrukcji, ale to po prostu było karkołomne, bo jest tu strasznie, strasznie mało miejsca. No ale jak widzicie, zamiar taki z tymi koszami tutaj sprawdza się idealnie. Kosz się otwiera. Jest jeszcze tutaj kawałek miejsca do następnej półki, czyli tak jak chciałem. Zawsze tych e, szklanych jest najmniej, więc nie kupowałem takiego potrójnego, ale w założeniu jest tak, że teoretycznie ten potrójny tutaj wejść może. I tu mamy tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem półek na czterdzieści dziewięć centymetrów. Teraz będzie cały proces dopasowywania tych deseczek odpadowych. Ach, tak to ma wyglądać. No to już wiadomo, że tutaj albo to tak wyliczę, że jedna deska będzie z tej, druga z tej, albo coś tu trzeba będzie multitoolem wycinać. Zobaczę w ogóle jak z tymi, jak z tymi deskami mi powychodziło, bo tam korzystając z odpadów, to co ciąłem ciąłem na czterdzieści dziewięć, ale dużo było takich odpadów na czterdzieści siedem i pół, na czterdzieści osiem i pół. Szkoda to było wyrzucać. No a tu mamy te, które lecą na koniec. sześćset osiemnaście. Tutaj będą jakieś takie e, grubsze rzeczy, głębsze rzeczy. Trzy półki na dam u góry zostawiłem siedemdziesiąt centymetrów do sufitu. Na siedemdziesięciu centymetrach myślę spokojnie będą jakieś pudła, jakieś, nie wiem, właśnie rzeczy typu e, pięćset rolek papieru toaletowego kupionego na promocji. E, <laughs> powinien się tam zmieścić spokojnie. A z kolei na dole, tutaj pewnie będzie odkurzacz podręczny, a tam, znaczy ten klimatyzator to jest do wywalenia, czy tam do sprzedania, a tam pójdą rzeczy takie jak jakaś myjka ciśnieniowa, myjka parowa, takie rzeczy, które powinny być pod ręką, są troszkę duże gabarytowo. Stąd ten wymiar, to jest jakieś osiemdziesiąt osiem centymetrów, więc spokojnie takie sprzęty będą wchodzić. Tutaj, jeśli chodzi o ten wymiar, są cztery półki, raz, dwa, trzy, cztery na czterysta chyba osiemnaście milimetrów, więc wejdą tutaj butelki wina, Coca-Coli, butelki wody, na spokojnie, nie na wcisk. E, tutaj z kolei będą na chyba trzydzieści centymetrów, dwadzieścia coś, dwadzieścia coś centymetrów i tu mają wchodzić jakieś słoiki, jakieś, em, właśnie przetwory, jakieś, moi drodzy, mąki i tym podobne. Trzy półki tutaj na to spokojnie wystarczą. Dobra, teraz czas na dopasowywanie tych deseczek. Jak mówiłem, trochę mi ich brakło, więc może być z tym problem. No ale zobaczymy, zobaczymy. Biorę się do pracy i widzimy się za chwilkę.
Jeśli człowiek pogimnastykuje, to jego. No dobra, gotowe. Moi drodzy, jakbym się wczoraj sprężył, to bym to zrobił w ciągu jakichś pięciu godzin, ale rozwaliłem sobie to na dwa dni. Po prostu było zbyt ciemno, a musiałem jeszcze podocinać te deski. No tutaj sobie źle to wymierzyłem, ale to już zostaje tak jak jest. Te ostatnie założyłem po prostu wymiarowo, że ten słupek idzie z dołu do samej góry, ale to bez różnicy w tym miejscu. Koszt w moim przypadku dwadzieścia złotych chyba, bo musiałem kupić te mm, łaty. A, patrząc na wytrzymałość tego wszystkiego, bo ja przecież potem normalnie chodziłem po tych dechach, jak po, jak po drabinie. E, myślę, że spokojnie moglibyście całość konstrukcji zrobić z tych desek cztery na pięć. I tyle. Nie trzeba by tych konstrukcyjnych. Ja je miałem, więc, więc je użyłem, ale jeśli miałbym specjalnie kupować, to wystarczyłyby te tutaj deski, nawet myślę dwanaście milimetrów, e, czyli taka podbitka powinna wystarczyć w zupełności. To, co mnie cieszy maksymalnie, to fakt, że e, no, pozbyłem się praktycznie wszystkich odpadów. Żadna z tych desek, pomijając tylko te, te dwa słupki, e, żadna z tych desek nie jest czymś, co musiałem specjalnie poświęcić. Są to po prostu zalegające mi odpady, które teraz przekształciliśmy w coś bardzo, bardzo, bardzo potrzebnego i przydatnego. W tym odcinku to tyle. Jak macie jakieś pytania e, czy, czy pomysły, co by można zrobić tutaj lepiej, piszcie w komentarzach. Chętnie się do tego jakoś ustosunkuję. A my widzimy się za tydzień w piątek, jak co piątek o godzinie osiemnastej. Pamiętajcie, żeby dać suba, nie przegapić tego odcinka. No i co, działamy dalej. Cześć!